Jeśli oglądasz ten film, to twoja Toyota Camry nie ma Android Auto czy CarPlaya. Taki stan rzeczy jest tylko na rynku europejskim, bowiem w Stanach trudno sobie wyobrazić, aby auto było wypuszczone bez CarPlaya. Toyota w Europie co prawda będzie miała Android Auto i CarPlay dopiero w następnej odsłonie, choć już teraz zaradni pracownicy salonów przyklejają naklejki na aktualne modele Toyoty, mimo że oficjalnie wiadomo, iż Toyota Camry takiej funkcjonalności nie dostanie. Co zatem zrobimy? Zawstydzimy Toyotę w Europie i zainstalujemy Android Auto i CarPlay w Toyocie Camry. Zawstydzimy Toyotę w Stanach i założymy CarPlaya bezprzewodowo. Zawstydzimy niedowiarków i odpalimy w Camry pełnego, otwartego Androida, a więc z całą możliwością oglądania filmów na YouTubie, Netflixa, ściągania dowolnej aplikacji, na przykład Janosika, którego na dziś nie ma w Android Auto. Cześć, jesteśmy firmą Hadron i od 25 lat doposażamy samochody. Subskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę lub kliknij dzwoneczek dla zasięgów. A tymczasem przenosimy się do Toyoty Camry. Zaczynamy od wyjęcia radia. To dość prosta procedura, bo japońskie auta są jak klocki Lego. Cała sztuka polega na tym, żeby nie połamać plastików czy zatrzasków. Kiedy radio jest już na stole, trzeba dołożyć do niego moduł z tą potrójną funkcjonalnością, czyli pełnym Androidem, Android Auto i CarPlayem. To już wymaga pewnych umiejętności i dlatego na taki montaż zapraszamy do nas, do Warszawy. Kontakt do nas znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Dołożenie zewnętrznego modułu do radia ma kilka zalet. Po pierwsze, nic nie tracisz z oryginalnych opcji radia i zawsze można taki moduł wymontować i wrócić do oryginału. Po drugie, ingerencja jest tu tylko hardware'owa, czyli przy następnej aktualizacji systemu, aktualizacji map, aktualizacji radia, nic się nie wysypie, nic nie ma prawa wysypać się w samochodzie. Oczywiście jest pytanie o gwarancję na samo radio w samochodzie. O ile na nasz sprzęt i montaż masz gwarancję, bo jesteśmy legalnie działającą firmą w Polsce, o tyle co do gwarancji na samo radio musisz rozmawiać z gwarantem. Niemniej wiemy od naszych klientów, którzy już kontaktowali się ze swoim gwarantem, że przy prawidłowym montażu nie powinno być problemu z gwarancją czy nawet z leasingiem.
Oczywiście, jeśli kwestia gwarancji na samo radio jest dla Ciebie bardzo ważna, to powinieneś przed montażem porozmawiać ze swoim gwarantem. Niemniej nasi instalatorzy mają doświadczenie w pracy dla salonów Toyoty i Lexusa. Tu widzicie zdjęcia z takich instalacji dla salonów, więc nie jest to montaż z partyzanta gdzieś tam w stodole za wschodnią granicą. Tak czy inaczej, jest tu przede wszystkim otwarty, pełny Android, dokładnie Android 9 z 4 GB RAMu i 64 GB na pliki, więc powinno to w zupełności wystarczyć. Jak już mówiliśmy, nic tu nie tracisz z oryginalnych opcji radia, a do menu Androida przechodzisz przez na przykład przytrzymanie przycisku Home. Android, jak wiadomo, pozwala na ściąganie niemal dowolnej aplikacji, na przykład Janosika. Można korzystać z nawigacji, wyszukiwania głosowego, przeglądania stron internetowych, podzielenia ekranu między nawigację a Spotify. Generalnie działa to tak jak na telefonie. Poza mapami Google w Androidzie, co jest oczywiste, możemy tu odpalić na przykład Netflixa czy filmy z YouTube'a. Oglądanie filmów w drodze przez kierowcę to akurat kiepski pomysł, ale dla pasażera jadącego obok to zawsze jakaś opcja. Jest też Android Auto i CarPlay, czyli interfejsy dla telefonów z Androidem i z iOS-em. Te interfejsy oczywiście są nieco ograniczone w stosunku do pełnego Androida, ale niektórzy mogą po prostu lubić wygląd takiego prostego interfejsu. Te dwa interfejsy to przede wszystkim także mapy od Google, Waze, mapy od Apple, Sygic, wyszukiwanie głosowe, asystent Google'a czy Siri. Dodatkowo Android Auto czy CarPlay ma pewną zaletę w stosunku do pełnego Androida. Otóż pełnemu Androidowi trzeba udostępnić internet z telefonu czy z routera. Interfejsy takie jak Android Auto czy CarPlay tego nie wymagają. Po prostu podłączamy telefon do radia i korzystamy z tego internetu, który jakby już jest w smartfonie. Android Auto wyjściowo działa tu przewodowo, a CarPlay bezprzewodowo, co jest o tyle ciekawe, że jak pokazywaliśmy w zapowiedzi, nawet w Stanach Zjednoczonych nie ma takiej opcji fabrycznie. Tam CarPlay działa przewodowo.
Jest tu też integracja z kierownicą multimedialną, jest zestaw głośno mówiący zarówno w pełnym Androidzie, jak i w Android Auto i CarPlay. Można też oczywiście korzystać z fabrycznego zestawu, jak komu wygodnie. Z opcji audio warto wspomnieć, że dźwiękiem wchodzimy tutaj przez AUXa, a więc jeśli jesteśmy w menu modułu, to nie można korzystać z radia FM, to znaczy można korzystać, ale wtedy nie będzie dźwięku na przykład z nawigacji, więc warto sobie zainstalować taką aplikację jak MyTuner Radio i wtedy mieć całe radio internetowe. Oczywiście jest wsparcie dla takich platform jak Spotify czy Tidal oraz dla audiobooków, więc na przykład działa tutaj zupełnie dobrze audioteka. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie w aucie pełnego Androida, czy wystarczyłby Wam Android Auto czy CarPlay. Tymczasem tyle na dziś. Kontakt do nas jest w opisie tego filmu. Do następnego razu.